Zapraszam Was serdecznie dzisiaj na mój odcinek. Jak to się w ogóle odzwierciedla na naszej społeczności. Zielone światło było, kolejka była za tym samochodem. Właśnie spotyka się i niedźwiedzie, i rządowe sprawy. To Kanada będzie dla Was. To by mogło Was zaskoczyć tutaj w Kanadzie po przylocie i zwiedzeniu Kanady. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Jestem tak tutaj znowu w samochodzie, wiecie, ja mam zamiar iść za chwilkę na masaż, a coś więcej jeszcze o tym właśnie Wam powiem, jak u nas jest tutaj z tymi masażami w ogóle w Kanadzie. Także słuchajcie mnie, a ja właśnie podzielę się z Wami informacją. Ale do czego pierw zamierzam i chciałabym się z Wami podzielić, o czym na pewno już słyszeliście i wiecie, że w ogóle w Kanadzie i Kanadyjczycy są tak bardzo przemili. To jest jeden chyba z najbardziej przemiłych państw na całym świecie. Także chciałabym się z Wami podzielić, w jaki sposób oni są tacy przemili i dlaczego i jak to się w ogóle odzwierciedla na naszej społeczności tutaj. I inne jeszcze chciałabym Wam takie parę rzeczy, różne ciekawostki powiedzieć. Ja myślę, że właśnie to, co daje tutaj w Kanadzie, że ludzie są tacy bardzo zadowoleni, bardzo przyjemni, mnie się wydaje, że dużo ma do znaczenia właśnie, że tu w Kanadzie nie zauważycie takiego pośpiechu. To właśnie dużo zauważyło tutaj osób, co było u nas z Polski, tak samo innych znajomych, co mam i innych ludzi, co tutaj zapoznałam, co przyjechali z Polski czy z Europy. Zauważyli właśnie, że w Kanadzie nikt się w ogóle nie śpieszy i że ludzie taki odczuwają, że wszyscy są tacy bardzo spokojni. I to właśnie jest cała taka deskrypcja, można powiedzieć, Kanadyjczyków. Um, uśmiechają się bardzo dużo i to wiecie co, nie jest to taki sztuczny uśmiech, to jest taki naprawdę od serca zadowolenie mają. A mi się wydaje, że to ma um, właśnie jest powód z przeróżnych rzeczy. E, właśnie tutaj chciałabym wam wspomnieć, na przykład nie widzi się na ulicy, żeby ludzie szybko biegali czy lecieli do czegoś w pośpiechu. Każdy sobie wiecie co wolno. I wam też taki przykład dam. Często można nawet na światłach zauważyć, na przykład światło zielone się zmieni, jak jedziecie samochodem. I a, ktoś samochodem przed nami nie e, może sobie spokojnie albo ruszać, albo w ogóle nie ruszać czasami przez ileś tam sekund. A, i wiecie co, nie ma tutaj nic takiego, że ktoś zatrąbi. To raz ja widziałam, jak ktoś właśnie, zielone światło było, kolejka była za tym samochodem, wskazówka była, żeby przyjechać na zielonym świetle, a tutaj nikt się nie ruszył i przeszły te światła znowu na czerwone i w ogóle nikt, nikogo nie obchodziło i nie, nie był w pośpiechu, nikt się nie denerwował. Także wiecie co, to jest bardzo, bardzo widoczne tutaj w Kanadzie. I mnie, mi się wydaje, że to Dzięki właśnie też różnych sposobów bycia tutaj. Jak już wcześniej Wam wspomniałam w innych moich poprzednich właśnie wideach, jak ludzie są tutaj uprzejmi do siebie. Bardzo dużo właśnie przepraszam, proszę, to jest, jest wiecie co, na co dzień używane, można powiedzieć co parę zdań. Można się spotkać z tym tutaj, że właśnie ludzie tacy są do siebie bardzo mili i przyjemni. I co jeszcze chcę tutaj dodać, że właśnie co zauważyły te osoby, co u mnie tutaj były z Polski, że właśnie każdy do siebie zagaduje. I wiecie co? Czasami jest tak, że zagaduje, nie zna ciebie, a na przykład w sklepie jest czy gdziekolwiek na ulicy i powie, o, na przykład do kobiety drugiej, jakie masz fajne buty, albo jakie masz fajne włosy, a, albo na przykład mężczyzna do mężczyzny może powiedzieć, jaki fajny masz samochód. Także to jest takie normalnością bardzo tutaj. Także mi się wydaje, że do tego trzeba by było może niektórym się nawet przyzwyczaić, jak przyjadą. I co jeszcze tutaj chcę Wam dodać, że na przykład jak idziecie do parku, powiedzmy, czy gdzieś się przejść, to jest duża szansa, można powiedzieć dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że ktoś do Was zagada i będzie konwersację z Wami miał, nawet jak Was nie zna w ogóle. Czasami wiecie co, ja dużo przyjaźni takich miałam po właśnie takich rozmowach z ludźmi, na przykład jak dzieci małe były, do parków dużo chodziliśmy i właśnie tak było, że zagadałyśmy do siebie i przyjaźnie z tego powstały. Do tej pory mam fajne takie przyjaciółki. To jest bardzo normalne, to jest takie naturalne tutaj w Kanadzie i to właśnie też zauważyły moje ciocie, jak tutaj były, i właśnie, że to jest takie coś naprawdę no, fajnego, mi się wydaje, bo bardzo łatwo tutaj po prostu jest kontakty sobie nawiązać z innymi. I to teraz łączy się też z różnymi rzeczami. Jak się kontaktów dużo ma więcej, to można sobie no, urozmaicić to życie w różny sposób. Czy wyjść sobie razem, czy pracę razem zacząć, czy cokolwiek. To jest takie w Kanadzie bardzo, bardzo fajne. A jeszcze ja myślę, to może ma do czynienia to z tym, że w ogóle ludzi tutaj bardzo mają taką styczność z naturą. A to jest dlatego, że Kanada ma, nie wiem czy wiecie, ale ma aż dwa miliony w ogóle jezior. I to właśnie takie jest, że styczność taka jest bardzo bliska, jest naprawdę bardzo dużo, dużo takiej natury i ludzie właśnie lubią na przykład na weekendy, czy jakąś okazję szukają, czy w lato. Dużo ludzi tutaj też ma takie wypoczynkowe domki, które nazywają się cottage. To nie mają, to sobie albo wynajmują te domki, a ci, co mają te domki, to właśnie bardzo często nawet co weekend sobie jeżdżą. I to jest taka bliskość z naturą i taki sposób taki bycia po prostu taki swobodny. Co tutaj do swobody dodam, to często można w Kanadzie właśnie kobiety, powiedzmy takie, co idą do pracy w marynarce, w spódniczce, Na dole na buty spojrzycie, mają adidasy na przykład. I to jest właśnie też coś takiego, co może nie jest aż w Europie tak przy, nie wiem jak teraz może, ale wiem, że jeszcze kiedyś jak tutaj ciocia była, to nie było takie bardzo popularne w Polsce, że kobiety właśnie ubrane tutaj bardzo elegancko są, umalowane pięknie, a na przykład buty mają proste, zwykłe adidasy. Tutaj także wygoda taka w Kanadzie to jest bardzo taka współczesna, można powiedzieć. Każdy właśnie lubi wygodnie być, nie na przykład jak idziesz ulicą, to wygodnie, żeby nie kuśtykać, żeby sobie odcisków nie robić. I to jest po prostu takie naturalne bardzo tutaj. I to mi się też bardzo tutaj w Kanadzie podoba, że człowiek taki po prostu czuje się taki, jaki jest sobą i no, że spokój taki ma. Do natury to jeszcze Wam chcę powiedzieć, że właśnie z tą naturą jest tak, że jak się jedzie na te cottage, to te domki wczasowe, jest tak obfita natura we wszystko, zwierzyny tak samo, że bardzo często właśnie spotyka się i niedźwiedzie, i jelenie, i przeróżne inne zwierzęta na co dzień. Także to jest taka normalność, że czasami ja wiem, że ludzie w Europie muszą wyjeżdżać gdzieś do specjalnego jakiegoś miejsca, żeby aż tyle właśnie tej zwierzyny i natury zobaczyć. Tak, także to jest takie bardzo tutaj fajne. Um, no i takie przez to też ludzie lubią takie road trips różne robić tutaj sobie w Kanadzie. My jesteśmy bardzo przyzwyczajeni i wiecie co, my nawet na Florydę to jeździmy swoim samochodem, bo tak lubimy. Dzieci lubią i piesek też lubi. E, także to jest taka normalność bardzo, także to też jest takie fajne, że właśnie każdy sobie samochodem i jeździ i, i właśnie zwiedza przy okazji przeróżne okolice. Także, także jeżeli ktoś lubi spokój, taką przyjemność ludzi, naturę, to Kanada będzie zapewne dla niego. Tutaj Wam coś takiego dodam, że z tą przyjaznością właśnie to można na każdym kroku to zobaczyć, że ludzie wpuszczają cię, na przykład samochodem jedziesz, czasami mówią ci, to jedź pierwsza, nawet jak oni mają pierwszeństwo. To samo jest z przeróżnymi rzeczami innymi. Ludzie na przykład, jak coś jest takiego innego, mnie się wydaje, co właśnie też zauważyłam, że ktoś mi powiedział, że tak nie ma w Europie, że na przykład jeżeli coś kupimy i mamy do oddania, prawda, do sklepu, to ludzie, to oni oddawają bez zapytania, oddadzą ci pieniądze, nie pytają się, dlaczego zwracamy ten artykuł na przykład. I jeszcze wiecie co, na, na dodatek przepraszają, że nie znaleźliśmy artykułu, powiedzmy, takiego, co nam odpowiada. To jest na przykład takie coś też fajne, bo idziemy bez stresu w ogóle z takie rzeczy. Co jeszcze jest też fajne, nie wiem jak w Europie znowu jest, ale z tego co słyszałam od innych i od rodziny, że tutaj właśnie Na przykład u nas bardzo łatwo się załatwia rządowe sprawy. Wiecie co, jak coś trzeba zreperować, to można kogoś mieć w godzinę, w dwie. Nie ma tak, że się czeka długo na, na kogoś, czy, czy jakąś sprawę do załatwienia. No oczywiście są wyjątki, jeżeli na przykład jakieś strajki, jak teraz były z pocztą, czy, czy takie inne różne rzeczy. Są oczywiście wyjątki, ale ogólnie jeżeli potrzebujemy coś załatwić, to jest bardzo, bardzo szybko i zręcznie to. Tak samo wiecie co jeszcze, na przykład powiem Wam jak w szkole. Ja dzisiaj dziecko mam trochę przeziębione i do szkoły nie poszło. I dam taki Wam przykład, że jak tutaj jest w Kanadzie, to nie wiem, czy tak jest w Europie, czy nie, ale u nas jest taki system, że dzwoni się na telefon i to jest pod tą główną szkołę podlega. Dzwoni się i wystukuje się na przykład jedynkę na pierwsze dziecko, dwójkę na drugie dziecko, jak macie dwoje dzieci. I to jest podłączone wszystko, ten twój telefon pod właśnie szkołę całą. I naciska się ten numerek, na przykład jedynkę pod pierwsze dziecko, że dziecko jest chore, naciskasz, że dziecko jest dzisiaj cały dzień, nie będzie w szkole. Pytają dlaczego i to jest automat taki. Pyta dlaczego, na przykład pisze się, że dziecko jest chore, czy tam ma jakiś do lekarza coś, jakiś appointment i e, załatwiacie sobie w taki sposób, że nie trzeba dzwonić do szkoły, nie trzeba nic, tylko po prostu, że dziecko nie będzie w szkole i e, załatwiacie i jest to wszystko, od razu szkoła dostaje, że dziecko nie będzie dzisiaj i e, taki szybko, automatyczne takie wszystkie jest tutaj rzeczy do załatwiania, że naprawdę jest bardzo łatwo wszystko załatwić. Także to taka ciekawostka, dokładnie się pracę wykonuje. Tak samo w pracy, co jest jeszcze, co właśnie mają także, jeżeli kursy potrzebujecie jakiekolwiek, to, to praca Wam te kursy funduje. Nawet jak byłam na kontrakcie w moich poprzednich pracach, to właśnie oni tak robili, że fundowali mi to, także to było też takie fajne. Jeszcze tutaj dodam, że na przykład jeżeli chcecie iść na masaże, to masaże też są pokrywane, na przykład my mamy osiemdziesiąt dolarów od męża pracy, ja tam jakieś drobnostki też mam ze swojej, także to sobie łączyć można i iść na masaż. Także ja teraz akurat idę na masaż. U nas masaże to kosztują tak mniej więcej około sto dwadzieścia na przykład za godzinę, z tym, że trzeba mieć specjalnego właśnie, u nas się nazywa R M T, to znaczy Registered Massage Therapist. To są właśnie tacy masażyści, co są rejestrowani. I właśnie w taki sposób można iść i sobie te masaże, można powiedzieć, za darmo mieć. Także ja teraz właśnie idę i da, chciałabym Wam jeszcze więcej nagrać tutaj, bo jeszcze inne takie ciekawostki chciałabym się z Wami podzielić, ale na razie właśnie idę na, na ten masaż i właśnie chciałam tutaj tak dodać Wam, że jeżeli lubicie naturę, jeżeli lubicie y, przyjazność, y, spokój bardzo, i taką życzliwość ludzi, to Kanada będzie dla Was. Ja pomijam tutaj w tym momencie właśnie te wszystkie e, takie e, polityczne sprawy, bo oczywiście w tej chwili no, mamy troszeczkę zamieszania takiego. Ja myślę, że to się wszystko jakoś e, do, dojdzie do czegoś, jakiegoś stopnia. Myślę, że będzie ok wszystko. Jak macie jakieś pytania, napiszcie mi na dole, co Was interesuje, czy cokolwiek byście chcieli zobaczyć, czy wiedzieć ode mnie, ja się z Wami podzielę. Także na dzisiaj Was serdecznie pozdrawiam, a ja idę się relaksować. Także kochani, pa pa!